Sagi, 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 Tobiasz, Tobiasz.
No nic nie masz dobrze.
No jak to nic?
Nawet jednego. To ja też. Sagi, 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 Dexsi, Dexsi.
No i masz trzy dobrze.
Trzy dobrze, <laughs> jak trzy dobrze. Ja mam dwie postacie.
No przecież, no nie, no nie chce mi się.
<laughs>
Dobra, ja zamieniam. Piko, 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 palion, palion.
No dwa dobrze teraz, no już lepiej.
No.
<laughs> No mi się wydaje, że ty coś mnie w konia robisz. Jakbym tutaj i tutaj dał Tobiasza, to co wtedy?
No to masz dwa dobrze tylko.
<laughs> Jak dwa dobrze?
Tutaj Sagi i tutaj Dexsi.
No co jest? Cztery dobrze masz!
Cztery dobrze? Dobra, dobra, wygrywam zaraz.
To tutaj daję Piko, Piko i tutaj musi być Peter wtedy.
No i masz tylko <laughs> jedno dobrze.
No jak jedno? O co tu chodzi?
Jaki no, dobra, ja muszę ciebie tylko zamienić dobrze. To tu będzie Tobiasz na pewno.
No <laughs> co ty robisz? Trzy dobrze tylko.
Trzy, kurde.
Dobra, bo ty mnie coś tutaj wkręcasz. Idę od początku.
A przy okazji powiedz, czy dasz radę dać suba z zamkniętymi oczami. Serio, spróbuj.
Sagi, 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 Sagi.
No i wygrałeś, no kurde.
<laughs> Co?
Właśnie wystartował nasz serwer pikomc.pl. Użyj komendy event, aby odebrać darmowego VIPa.